Hej Wam wszystkim, witam Was w kolejnym pomyśle od widza i w tym odcinku zbuduję hotel, ponieważ ten pomysł nadesłało mi naprawdę wiele, wiele osób, to stwierdziłam, że nie będę tak wyczytywać wszystkich, ale Wasze komentarze będą się tak przewijać podczas filmu, bo po prostu nie chciałabym, żeby ktoś się poczuł pominięty i jednak chciałabym wymienić wszystkich, no ale nie mogę, ponieważ gdybym miała teraz na wstępie czytać te wszystkie komentarze, czy chociażby Wasze nazwy, to myślę, że mogłabym z tego nakręcić osobny filmik, ponieważ tych komentarzy było ponad 50 chyba. Także mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Wszystkim tym osobom naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. I stwierdziłam, że zrobimy sobie taki hotel tematyczny, a mianowicie hotel bardzo inspirowany Grecją. I nie mam pojęcia, czy wyszedł mi taki stuprocentowo grecki hotel, bo też nigdy nie byłam w Grecji, ale starałam się, aby ten styl był jak najwierniej odwzorowany. I też, jak widzicie, zrobiłam taką bryłę schodkową na początku i zajęłam się głównie aranżowaniem tej zewnętrznej przestrzeni, ponieważ na wnętrze już mi nie starczyło czasu i myślę, że zrobię drugi odcinek, bo w czasie rzeczywistym budowałam to chyba ponad 2 godziny, także też myślę, że w filmie będzie dużo cięć, bo po prostu nie chciałabym Was zanudzać jakimś przydługim filmem. No i też jeszcze nie mogę wstawiać zbyt długich filmów na razie, bo wiecie, ten internet z kartonu. <laughs> A wracając do tego, co wcześniej mówiłam, to mogę Wam w sumie pokazać parę zdjęć, którymi się inspirowałam. Te zdjęcia są ze strony Pixabay i właśnie zainspirowały mnie tą kolorystyką, białe ściany, jakieś tam niebieskie dodatki i ten schodkowy układ. Bardzo mi się coś takiego podoba. I w sumie, jeśli ma być szczera, to tak ogólnie nie lubię się czymś za bardzo inspirować. Jeżeli coś buduję, to wolę sama wymyślać wszystko i wcześniej nie patrzeć na żadne zdjęcia, niczym właśnie się nie inspirować, ale tym razem chciałam po prostu, aby ta budowla miała ręce i nogi, więc musiałam sobie popatrzeć na niektóre trendy, niektóre elementy charakterystyczne i w sumie zobaczymy, co mi wyjdzie. Ja jestem zadowolona, ale wy zobaczycie na końcu dopiero i powiem wam, że bardzo chętnie wybrałabym się do Grecji, bo jak już mówiłam, nigdy nie byłam tam i możecie napisać, czy kiedyś byliście i jeżeli tak, to czy ten hotel mi się udał. Wszystkie dachy są niebieskie i dodatkowo na każdym jeszcze umieściłam jakiś element dekoracyjny, jakiś komin i ta część górna to myślę, że będzie taka część, w której będą najbardziej ekskluzywne mieszkania, właśnie z takimi balkonikami prywatnymi, jeszcze basenami, a inne części, które będzie można wynająć, będą schowane we wnętrzu tej całej bryły, bo na tych wszystkich jakby trzech tarasach umieściłam później takie rzeczy jak krzesła, stoły, aby można sobie było zjeść na dworze, albo jakieś mikrofony, gitary, wiecie, takie rzeczy.
Tutaj już na tym niższym stopniu zaczęłam budować wieżyczkę i ta wieżyczka sięga na ten najwyższy stopień. W ogóle to pozmieniałam jeszcze nieco dachy, ponieważ zdecydowałam się użyć też białego koloru, aby nie wszystko było takie niebieskie. No jeszcze schody są czerwone, ale myślę, że to całkiem fajnie wygląda, bo jak się przyjrzeć, to na tych schodach są jeszcze takie małe wzorki i one tam chyba mają takie elementy niebiesko-białe, także super pasują. I tu już zaczęłam się zastanawiać nad oknami, a do okien dodałam takie markizy. Okna oczywiście są w kolorystyce niebieskiej i są jeszcze te takie okna bez drzwiczek, takie otwarte. Aby to wszystko jakoś wyglądało, z tyłu też trzeba było dodać okna. W ogóle jeszcze później pozmieniałam kształt bryły z tyłu. Na razie jest taka ścięta, prosta, a później będzie bardziej nieregularna. W końcu zaczęłam wybierać pokrycie podłóg i ścian. Na podłogi wiedziałam, że dam jakiś kamień i dałam taki zwykły szary, ale tak teraz myślę, że mogłam dać też jakieś elementy z trawą. Jeżeli chodzi o ściany, no to są białe. Myślałam jeszcze, czy nie dać jakichś akcentów kolorystycznych, ale jednak nie. No i dodałam jeszcze takie słupki z małymi lampkami i w nocy to wygląda po prostu magicznie. Na tym średnim stopniu zaczęłam od dodawania okien. Oczywiście ogrodziłam przestrzeń i mogłam już się zająć wyposażeniem. Pomyślałam sobie, że tutaj właśnie będzie taka strefa ze stolikami. Ozdobiłam też ściany roślinnością i w sumie te roślinki i bluszcze później będą na wszystkich ścianach. I tę strefę restauracyjną ogrodziłam lampionami. Tutaj widzę, że przeszłam już na dół i zaczęłam budować altankę. Ale tak jak Wam kiedyś mówiłam, ja mam tak, że po prostu jak coś buduję, to nie buduję naraz jakiejś jednej przestrzeni, tylko sobie tak skaczę. I tak miałam też tym razem, bo i ten pierwszy stopień, i ten drugi nie jest skończony, a już zabrałam się za ten najniższy. No ale tutaj też dodałam te lampiony. Na tym już najniższym poziomie dodałam okna i później tam jeszcze dodam wodę, ale to zobaczycie. W sumie to możecie dać znać, czy też tak skaczecie, jak coś budujecie, ale myślę, że to wcale nie jest taki zły sposób, bo jeżeli tak budujemy po trochu tu na jednym piętrze, tu na drugim, to mamy takie spojrzenie już na całość i nie jest tak, że zrobimy sobie jakąś jedną część, a później ona nam nie będzie pasowała do tej drugiej, tylko wszystko jest jakby w jednym stylu i nic się później ze sobą nie gryzie. Całość jeszcze, jak widzicie, ogrodziłam kamieniami, a z tyłu zrobiłam takie miejsce, na którym mogą sobie rosnąć jakieś roślinki i ta bryła ma już takie nieregularne kształty i nie jest taka prosta, jak była wcześniej.
Give me reasons to
Po umieszczeniu wszystkich okien z tyłu mogłam wrócić do wyposażenia i tutaj widzę, że zajmowałam się tym drugim piętrem. Dodałam przy schodach takie ławeczki i jeszcze w międzyczasie pomyślałam, że trzeba by dać gdzieś drabinkę dla dzieci, żeby też mogły się pobawić, coś porobić. I powracając na drugie piętro stwierdziłam, że dodam fontannę. Fajnie ona tutaj zapełni przestrzeń i będzie taką dekoracją. I tutaj wpadłam na pomysł, aby umieścić ruiny, na których później będzie można kodem umieszczać jakieś obiekty. I to bardzo fajnie wygląda. Można sobie dodać jakieś kwiatki, jakieś lampiony, albo nawet dodałam później fontannę, taką małą, na te schodki. Także można sobie kombinować, dodawać różne rzeczy. Jeżeli odpowiada Wam ten styl, to możecie dodać nawet takie ruiny do ogródka i stworzyć sobie jakiś taki romantyczny kącik. Tutaj również znalazł się taki kącik należący do jakiejś restauracji. Tym razem jednak dodałam takie ławy i jeszcze karaoke, więc będzie można sobie tutaj usiąść i poobserwować czyjeś występy. Tutaj natomiast dodałam takie miejsce, w którym można robić graffiti.
Ground, what goes around comes around.
Na dole znalazła się budka z herbatą. W sumie te budki z jedzeniem jakoś tak mi nie pasowały, bo wszystkie były chyba azjatyckie albo ogólnie mało greckie, więc stwierdziłam, że herbata będzie bezpieczna. Oczywiście jakieś tam stoliki z szachami musiały być i roślinki, dużo dekoracji. Przy altance dodałam parkiet, który jest biało-niebieski, czyli idealnie się wpasowuje kolorystycznie w całość. Dodałam też tutaj stoliczek z krzesełkiem dla dzieci, więc jeżeli w jakiejś rodzinie jest małe dziecko, to będzie mogło sobie tutaj na zewnątrz też zjeść. I przyszedł czas na samą górę. Tutaj dodałam jakieś tam siedzenia, jakieś leżaki, oczywiście drabinki do basenów i skocznie. I jeszcze jak zrobię tę górę, to zostanie nam sam dół, ponieważ hotel musi mieć gdzieś wejście, ale to zaraz zobaczycie. Tutaj na samej górze dodałam jeszcze te schodki, aby było bardziej romantycznie. No i z tyłu mamy taką schowaną przestrzeń, w której dodam barek i o ile się nie mylę, jeszcze będzie stolik z krzesłami. Ogólnie to pokazuję Wam takie najciekawsze momenty, ponieważ cały speed build bez cięć chyba trwałby z pół godziny albo i więcej, i to w przyspieszeniu, więc stwierdziłam, że wolę powycinać te momenty, kiedy na przykład zastanawiam się nad kolorem. I teraz przechodzimy już do ostatniej części. Na samym dole stwierdziłam, że zrobię taką wodę, a wejście będzie po mostku, a raczej takim mini mostku.
Całą wodę ogrodziłam kamieniami, które są powiększone chyba dwukrotnie. Tak, na pewno dwukrotnie i są na całej długości tego zbiornika. I widzę, że zbliżamy się już do końca filmu, także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Piszcie oczywiście w komentarzu propozycje na następne budowle. Jeżeli film Wam się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i zapraszam Was jeszcze na efekt końcowy. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmikach. Trzymajcie się i pa pa!